No, także tutaj dwie, dwie osie pod dwa sworznie w Merlo mamy już zrobione. Jest, jest wyosiowany podsiłownik główny masztu. Chociaż ten pierwotnie miał nie być robiony, no ale się okazało, że te dziury też są tak już tam wy, powybijane, że tutaj decyzja zapadła z klientem, że robimy też to. No i to pierwotny, pierwotne zlecenie to było tutaj za tym hydroakumulatorkiem, nie wiem, czy będzie widać. Widać tą tulejkę. Tu jest jedna, tu jest osadzona druga. Podsiłownik poziomowania łyżki. Siłownika jeszcze nie mamy, bo klient gdzieś go tam wysłał do jakiejś firmy do naprawy. Miał być tydzień temu w czwartek, już jest teraz, był następny czwartek, już jest w sumie dzisiaj sobota. I dalej niestety tego siłownika nam nie przywiózł. Cóż by teraz się przydał, by trzeba go tutaj wmontować, <clears throat> ale przywiezie, przywiezie to zamontujemy i będziemy dalej działać. Czyli to tu mamy zrobione. Teraz jeszcze sobie klient zażyczył, żeby mu zrobić karetkę. A w karetce główny sworzeń. O, tu ładnie widać, jaki jest luz. Nie wiem, myślę, że około dziesięć milimetrów. Tutaj na siłowniku przechyłu. Tu jeszcze nie wiem, jaki będzie luz, bo jeszcze tego nie mierzyliśmy, ale ten główny na pewno na pewno też będziemy robić. No tu jeszcze jakieś zgłaszał wycieki z tego siłownika, chociaż no nie, to wszystko nie wygląda jakoś bardzo źle. Może sama wymiana uszczelnień pozwoli. Tak samo siłownik podnoszenia masztu również ma wyciek. No także trochę tu tych tematów przybyło, ale klient nasz pan, będziemy mu to robić. Byłem też w piątek, kupiłem materiał na, na te ramiona, do żeby zregenerować te ramiona od tego krokodyla. Taki profil mi się udało dokupić. Widać, to jest profil zamknięty osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. O, jest taki naprawdę fest solidny. Ścianka, ścianka ósemka. Więc myślę, że jak czegoś takiego zrobimy, to to już się nie połamie. Myślę, że nie ma takiej opcji. Tutaj ten profil był znacznie cieńszy. Tutaj tak nie mierzyłem tego dokładnie sumiarką, ale myślę, że tu gdzieś około trzech milimetrów ścianka była. No i tak widać, no. Tu się złamało. Tutaj się złamało. W drugim miejscu się to wyrwało z tego zawiasu. Także to, to też będziemy robić. No, później co tam jeszcze? No, Manitou chwilowo musieliśmy wyrzucić z warsztatu, bo jakby tu są tematy bardziej pilne i bardziej rokujące, się szybciej skończy. Łyżka od Takeuchi jest też zrobiona. No, akurat już jest przewrócona niestety do transportu. O, nie będę miał jak pokazać, jak tu Tomek ładnie wspawał paskowniki od spodu, wzmocnił te całe dno łyżki. Tu nam dojechał świeży sprzęt New Hollandzik taki mały. Problemem jest opadający ładowacz. Opada, otwiera się łyżka samoczynnie. Problem prawdopodobnie będzie tkwił w rozdzielaczu. Teraz podniosłem to na pełną wysokość. Wypiąłem tu całkowicie, to szybko złączę. I zobaczymy, czy same siłowniki same w sobie coś puszczają. To jest układ bez zamków hydraulicznych. Więc jeżeli tam jakieś mają przecieki wewnętrzne, no to będzie widać. Zresztą akurat ciągnik stoi w takim miejscu, że są kamery z monitoringu, to, to sobie będę mógł odtworzyć w przyspieszonym tempie i zobaczymy, czy on opada, bo na wpiętym całym tym sprzęgu hydraulicznym opada i to dość szybko. Także praktycznie jak go do samej góry się podniesie, to pół dnia minie i, i cały ładowacz jest z powrotem na ziemi. Także to będziemy mieli do zrobienia. Tu jeszcze jakieś, aha, tu szybko złącza jeszcze klient chciał, żeby mu jakieś, żeby mu powymieniać te o-ringi, które tam są. No dalej otwiera się. Tam głęboko yy, są o-ringi i mówi, że mu to wszystko tu trochę już przecieka. Więc to takie tam kosmetyczne sprawy, ale widać, że klientowi zależy, żeby ta maszyna nie była obrzygana w tym oleju, żeby to było czyste. No także to, tu robiliśmy ten pług, niwelator cały do Takeuchi. Jest był wytulejowany w tym miejscu. Później ten obrotowy talerz tu od spodu. W tym miejscu jest nowa tuleja, jest nowy sworzeń, nowa nakrętka. Tu są nowe śruby pozakładane, tam też były takie powyciągane, poniszczone. No i później jak żeśmy to zaczęli rozbierać, się okazało, że tutaj w tej kieszeni chodzi ten cały dyszel na takim po profilu zamknięty. Tu jest taki wspawany profil, ale on tu w tym miejscu, gdzie akurat kamerka teraz pokazuje, był dosłownie przetarty na wylot. Mimo że miał tam ściankę bodajże szóstkę, to wytarł się na wskroś. Więc wstawiony jest też tam nowy płaskownik. E, tutaj jest nowy sworzeń. E, wstawione są tulejki, które jakby skasowały luz. Pominęliśmy te szelki, bo już nie chciałem tutaj regenerować, bo to jest dość, dość cienki materiał. Lepiej jest dotoczyć tulejki, dospawać, zrobić dłuższy sworzeń. Tu jest ładnie zabezpieczony kołeczkiem, zresztą w oryginale też tak to było zrobione. I te sworznie. Tu od siłownika, od siłowników z lewej, z prawej strony, które tym pługiem regulują kąt, kąt, w którą stronę ma tam przesypywać ten urobek, jak to pcha. No także to jest też zrobione. Węże są powymieniane nowe. Te są nowe, te są nowe. Także trochę tych wężyków tutaj pozakuwał, bo już były takie, dostawały takie jakieś wewnętrzne przecieki, takie się robiły bąble na nich, na, na tej zewnętrznej gumie. Więc tu też klient stwierdził, że trzeba to, że trzeba to jednak wymienić, póki maszyna stoi na warsztacie, jest to na miejscu, więc, więc jest to też zrobione. No i także to było na tyle. Po niedzieli wjeżdżamy z powrotem tym Merlo, będziemy robić tą karetkę. Może te siłowniki rozbierzemy, zamówimy uszczelnienia, że to pouszczelniać. Klient dowiezie, klient dowiezie to yy, ten siłownik brakujący z naprawy.
Może tam środa, czwartek będzie mógł to zabrać. Także, także to by było na tyle, co mamy w tym momencie. Tydzień się skończył, tyle w warsztacie było do zrobienia. W sumie według planu to, co żeśmy planowali do końca tygodnia ogarnąć, to udało się nam zrobić, więc to było na tyle w tym filmiku, także do zobaczenia w następnym.